Reprezentujemy francuską markę Phytomer, która od pięćdziesięciu lat jest e, związana z naturalną kosmetyką, jest partnerem S P A.
Mam pytanie, proszę powiedzieć, co to jest za zabieg, że zasłużył na takie miano i na taką nagrodę?
Cyfolia Organic to jest e, naturalny, organiczny zabieg e, dedykowany mm, e, twarzy, przeznaczony dla tych wszystkich, którzy kochają naturalną pielęgnację, którzy lubią kosmetyki organiczne, w stu procentach naturalne, ekologiczne, e, które lubią, którzy lubią być rozpieszczani masażami, głębokimi masażami, którzy m, lubią naturalne zapachy, więc którzy kochają generalnie naturę.
Ty jesteś ambasadorką e, firmy. Powiedz, dlaczego zdecydowałaś się nią pozostać?
Przede wszystkim dlatego, że rozpoczęłam od y, używania kosmetyków i absolutnie byłam zadowolona z efektów, a nie ukrywam, że korzystam z, do tej pory korzystałam z szerokiej palety i z tej marki jestem naprawdę zupełnie szczerze bardzo zadowolona.
No dobrze, ale dlaczego? Powiedz jakieś wartości. E, Czy bardziej stawiasz na naturalne kosmetyki, na wegę? Zwracasz uwagę na to, czy są testowane na zwierzętach? Jak to wygląda w twojej ocenie?
Tutaj mamy przede wszystkim naturalne składniki pobrane, wyciągnięte z energii morza, woda. Dotychczas zawsze y, korzystałam z kosmetyków, które nawadniają, które nie natłuszczają y, mojej skóry, tylko w, w pewien, powiedzmy, morski sposób y, odżywiają skórę i naprawdę y, dają świetne efekty.
Phytomer jest marką, która od pięćdziesięciu lat systematycznie jakby koncentruje się na naturalnych kosmetykach, ale najczęściej właśnie pochodzenia morskiego. To jakby w oceanach, w morzach jest ten potencjał dla marki największy. I też ten potencjał terapeutyczny jest doceniany przez klientów, dlatego po prostu ta siła jakby marki tkwi właśnie w tej naturalności, jakby w tym potencjale głównie morskim. Czyli głównie rewitalizacja, chodzi o to, żeby nie poprawiać utora, urodę, ale wydobywać jej jakby naturalne piękno poprzez właśnie rewitalizację, poprzez te podstawowe jakby takie elementy nawilżania, właśnie witaminizowania skóry i dodawania energii, a także poprzez metodologię, czyli zawsze tym elementem składowym marki zawsze są te głęboko odprężające masaże, ta holistyczna pielęgnacja, która się nie koncentruje tylko na jednym obszarze skóry, ale całościowo traktuje jakby skórę całościowo.
Całościowo.
Tutaj zdecydowanie dużo większy zasób słów i ekspert marki.
Tak. E, dlatego Monika Szczot, piosenkarka, autorka tekstów, jest naszym, naszym ambasadorem właśnie ze względu właśnie na tą ją, jej taką naturalność i, i, i już nie, już nie mówię Że ze względu na to, że to, to kosmetyki naturalne są jej jakby ulubionymi produktami, ale była najbardziej jakby dla nas taką odpowiednią osobą, którą, na którą patrząc od razu po prostu widzi się tą, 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 tą naturalność.
Naturalność.
Tak.
Bardzo mi miło.
Bo tak się zastanawiałam, czy te kosmetyki naturalne teraz to jest bardziej moda, czy właśnie bardziej potrzeba?
O tym mówiliśmy, że po prostu dla nas to jest, to są pewne wartości, które jakby pięćdziesiąt lat temu za, zaczęliśmy jakby tą drogę ku naturalności i, i wykorzystywaniu jakby tego potencjału morza. To już jest historia pięćdziesięciu lat, więc nie jest to, to, to nie jest kwestia mo- mody i kwestia jakby koniunktury, tylko kwestia jakby świadomego wyboru, że właśnie w naturze tkwi ten potencjał jakby i terapeutyczny, i ten relaksujący, e, i ta, ta, ta przyjemność jakby przeżywania pielęgnacji właśnie w sposób naturalny.
Nowość.
Myślę, że świadomość użytkowników jest tutaj dość mocno kluczowa.
Aktualnie jest to świadomość, że aktualnie dojrzeliśmy do tego, żeby po prostu tą naturą się rozkoszować, żeby z tej natury znowu korzystać. Natomiast dla nas to jest droga, która po prostu niezależnie od trendów, od mody, świadomy wybór, który się dokonał jakby pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat temu i cały czas jakby trwa.
No dobrze, gratuluję jeszcze raz nagrody i życzę sukcesu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.